Siemano, siemandero! Albo siemano, siemano. Dzisiaj minus 11 rano. Taka jest pogoda. No masakra jakaś, słuchajcie. Masakra. Zobaczymy, czy nasza Octavia se poradzi z takimi mrozami całą noc. Uwaga! Poszło! Poszło. A co dzisiaj za plany? Jak jest trochę czasu, to lecimy do lasu. Zastanowię się znowu nad moczeniem nóg. Ale najpierw, słuchajcie, najpierw zrobimy zakupy, bo trzeba mieć jakąś kiełbasę, cokolwiek, żeby do tego lasu mieć z czym iść. Także zapraszam Was na zakupy. Grzejemy autko, jesteśmy po zakupach, buty przygotowane, skarpy, ciuchy ciepłe też. Muszę sobie kupić te takie, kurczę, jak to się nazywa? Takie ochraniacze między butami a łydkami, takie materiałowe, które spowodują, że nie będzie się dostawał śnieg. Dobra, przechodzimy do zakupów. Bułeczki są. Jest tym razem boczek. I zaraz powiecie, że od kogoś ściągam pomysły z boczkiem, ale nie tylko bushcraftowy, nie tylko biwakowy boczek pieki, nie tylko, ale zagraniczni ludzie, którzy prowadzą kanały i spędzają czas w lesie, też często pieką boczek. Następnym razem może spróbujemy upiec skrzydełka. Mamy też kiełbasę jałowcową, a to wszystko dzięki wam, dzięki widzom kupiłem. Rosół, bo ktoś proponował mi, żeby zrobić zamiast zupki, zamiast herbatki rosół, więc będzie rosół. Oczywiście jakaś kolka na drogę. No i woda, nieodłączny element, woda niegazowana, już dobra, jurajska. To wszystko zabieramy do lasu. Jest naprawdę zimno. Czy ja dam radę w ogóle tam, kurde, przetrwać te parę godzin? Się zastanawiam, czy ja nie zmarznę, ale buty są, gacie podwójne są. No chyba będzie dobrze. No i to tyle mam do powiedzenia, słuchajcie, no. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Może coś jeszcze dogram do tego odcinka, a może po prostu go wrzucę. I będziemy się widzieć na tamtym kanale w lesie.